Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, tutaj Tivolt, witam was w kolejnym odcinku A Plague Tale Innocence. Powracamy do naszego symulatora rzucania kamienia i odganiania szczurów i... No może troszeczkę zbyt niepochlebnie się wypowiadam o tej grze, bo jak na razie mi się bardzo podoba i mam nadzieję, że wam też. Jeżeli tak, zostawcie lajka. A ja kurwa nie umiem rzucać kamieniami po cichu.
What was that noise?
Idź tam, obczajaj tego. Dobra, naszym zadaniem jest posłać Hugo, żeby przeszedł przez tamtą dziurę, kiedy strażnik nie będzie się patrzył. Mam nadzieję, że będzie miał teraz na to wystarczająco czasu. Ja się chowam w kolejnych krzakach. On mi otworzy okno od wewnątrz, ja wtedy jeszcze raz rozproszę naszego inkwizytora i wlezę przez okno.
Nothing to report.
Now it's my turn.
Dobra, fantastycznie. Weź jeszcze raz, zainteresuj się znowu tym.
The second time. I need to see this.
To już drugi raz. No obczajaj to wiadro, obczajaj. Mam nadzieję, że znajdziesz tam coś pasjonującego dla siebie, drogi inkwizytorze.
Amicia, we have to get out of here.
Uuu, dobrze, mamy narzędzia. 12 sztuk narzędzi mogę mieć przy sobie, do 12 kolejnych upgrade'ów, jak miło.
Won't be up about it again.
No dobra, czy mamy tutaj cokolwiek, co... Aha, tutaj dzbanek chyba znalazłem, nie? No jak ja tam wyjdę, przejdę, gościu mnie momentalnie zauważy, dlatego ewidentnie potrzebuję rzucić tym dzbanem na przykład tam przez tą dziurę. On jest rozproszony, a my lecimy do kolejnych wysokich krzaków i tam konstruujemy nasze kolejne ciche
Here's something over there.
They blocked off the farm.
działania.
Tell Lord Nicholas that the road is blocked.
Ha.
Any person or vehicle that wants to get through is to be stopped and searched.
And what are we looking for exactly?
A 5-year-old kid, Hugo de Rune, brown hair, blue eyes. He's with his big sister.
Are they talking about me? Why me?
Lord Nicholas wants him alive.
Shh.
Unusual.
Not.
Captain of the Purple Guard wanting them alive?
Very important, I was told. Lord Nicholas has his orders direct from the Grand Inquisitor himself, so keep your eyes peeled.
No właśnie tak mi się wydaje, że to jest dobra okazja, żeby sobie przejść na drugą stronę, jakby nigdy nic, a przynajmniej mam taką nadzieję, że mnie tutaj nikt teraz nie wyczai. Tutaj mamy, widzę, kolejne kamienie.
There's a garden there.
Dobra, dobra. Nad wodę nie pójdę. Drugą stroną też chyba przejść nie dam rady. Nic się tutaj też chyba super ciekawego nie znajduje. Strasznie na wyjebce tutaj łaży, mimo iż mamy tam zaraz obok strażników, ale oni, widzę, siedzą na tym moście, więc nie powinno być to wielkim problemem. No dobra. Jak tego gościa rozproszyć? Czy ja dam radę czymkolwiek gdzieś tam rzucić, żeby on się mną nie interesował? To jest dobre pytanie. Na razie to mogę chyba wykorzystać fakt, że on będzie właził tam na górę i potem gdzieś indziej się schować. Mam nadzieję, że nas nie wyhaczy. Dobra, no. Obecnie jestem bezpieczny. Czy ja dam radę tutaj przejść tak po cichu, po cichu, tak delikatnie? O, gitara. Dobra, nikogo więcej tutaj nie ma. Tam widziałem jakieś tylko przedmioty, które mogą być warte zebrania. Tutaj lepiej się przyczajmy na chwilę. On się patrzy teraz tam, więc chodźmy tutaj. Tam mamy kolejnego jebańca. A to musi być chyba szybka akcja, jeżeli ja chcę tutaj sukces osiągnąć. Ale wydaje mi się, że jak będę pod spodem, to on nas zobaczy. O, tego nie podniosę, cholera jasna. Dobra, idziemy za tym kolesiem.
Tutaj mamy dzbanek. Dobra. Szybki dzbanek w takim razie. Tego odciągnijmy w tamtą stronę. Tamten, mam nadzieję, nie zdąży wrócić. Dobra, przełazimy tędy. Na szybkości najlepiej.
Go on. Yes.
Dawaj, dawaj, Alicja. Amicia. Alicja. Nazwijmy ją Alicją, po prostu będzie prościej. Alicja i tyle. Upgrade'iki. Fajnie. Zaraz obok przeciwników stoję i sobie jakiegoś upgrade'a strzelę. Tutaj za mało mi brakuje. Skraca czas potrzebny do wyjęcia i nakręcenia tego sakiewka. Skraca czas potrzebny do uzyskania maksymalnej celności. Więcej amunicji i <clears throat> bieganie powoduje mniejszy hałas. To jest kuszące. Jakich materiałów potrzeba na procę? O, praktycznie wszystkich. Siarka, ten taki kawałek materiału, sznurki i narzędzia. Siarka, kawałek materiału i tutaj narzędzia. Cholera jasna, to samo co do procy. Do procy tutaj i do procy tam. No to ta akurat sakiewka potrzebuje innych rzeczy. Wiecie co, dobra, wykonywanie uników powoduje mniejszy hałas. Te rzeczy do procy nie są jakieś super niesamowicie kluczowe.
This should make things a little easier.
To są takie raczej, proszę państwa, ułatwiacze. Ten maksymalny upgrade jest w ogóle interesujący. Proca nie wydaje żadnych odgłosów, to też może się później przydać. No ale dobra, na razie mogę chyba wstać spokojnie.
Amicia? What did I do? Why are they looking for me?
You didn't do anything. They're the ones who did something.
If they catch us, will they hurt us?
They are not going to catch us, all right?
All right.
No, mam nadzieję, że Amicia ma rację. Chociaż coś czuję, że ten jakby fabuła gry poprowadzi nas w którymś momencie tak, że zostaniemy jednak złapani i trzeba będzie się potem jakoś z tego wykaraskać. Brzmi jak taka typowa fabuła. O nie, będzie się przed nami chował w krzakach.
Hugo? Hugo? Where are you?
No jebany się teleportował, gdzie żeś zniknął?
Oh, Hugo, it's not funny.
Oho.
Boo!
O.
Hugo!
Jezus Maria, weź się dzieciaku ogarnij.
Did I scare you?
The Inquisition is here, Hugo. Do you want them to take you away? Don't ever do that again.
All right.
No właśnie, weź się lepiej ogarnij. No dobra, ja rozumiem, to jest dziecko, on się chce bawić, on nie do końca rozumie powagę tej sytuacji. Amicia dokładnie wie, że jeżeli oni nas złapią, to nas rozjebią. On sobie z tego za bardzo sprawy nie zdaje. Ja podszedłem tylko nad rzeczkę, bo chciałem sprawdzić, czy są tutaj jakieś przedmioty do zebrania, ale może nie będę lawirował pomiędzy tymi wszystkimi drzewami, bo zajmie mi to tonę czasu. Plus mamy tutaj jakieś kolejnych koleżków do wyminięcia, więc rozkmińmy. Podoba mi się to, że tutaj tak naprawdę omijanie tych wszystkich przeciwników nie jest jakoś super specjalnie skomplikowane. Wystarczy dotrzeć w dane miejsce, rozkminić, jak wygląda sytuacja i potem to już jest raczej dość elementarne. Tam ich co nieco mamy, tutaj jest jeszcze jeden.
Piggies, you should hide. It's dangerous.
No.
Jaki z niego dobry chłopak jest, mówi świnkom, żeby się schowały. Dobra, ja bym wlazł tutaj, mam nadzieję, że nikogo tutaj nie ma. Nie jestem pewien, dokąd mam dokładnie dojść. <gasps> Kurciaki! Dobra, mam dzbanek. Dzbanek się zdecydowanie przyda. Zasoby w domku. Tyrururu, okej. Skóra i sznurek to są chyba jedne z cenniejszych tutaj rzeczy, które można znaleźć. Do tych ważniejszych upgrade'ów są potrzebne, więc ja się cieszę. No i jesteśmy w krzaczorach.
They're everywhere.
O Jezu, Jezu, Jezu. Dobra, jest tutaj coś metalowego, co by mogło odciągnąć tego frajera? Nie za bardzo. No dobra, no to dzbanek. Dobra. Dobra, odciągnijmy go tutaj. To na pewno przyciągnie jego uwagę na tyle, że mogę przejść sobie do kolejnych krzaków. Mam nadzieję, że znajdę tutaj jakieś metalowe rzeczy, w które mogę rzucać. Dobra. Ten tu nie patrzy, ten nie patrzy, tamten też dopiero będzie wracał za chwilę.
Come on. Ain't nothing here.
Myślę, że właśnie ten cholera zaraz tutaj będzie z powrotem spoglądał, ale może mnie nie zauważy. Chciałbym zobaczyć, co się w tej skrzynce znajduje i podnieść w miarę możliwości. Ten tutaj też trochę denerwujący. Ja bym kazał Hugo zostać tutaj w tym miejscu.
I'll wait for you.
O Boże jedyny, dobra, ciągle zapominam, że muszę klikać lewy bumper, a nie lewy trigger. Lewy trigger
I'll check it out.
Be careful.
wyciąga proce. Cholera jasna, ten się stąd nie ruszy w ogóle? Ty, ja nie mogę tak rzucać kamieniami, jak mi się żywnie podoba, bo mam ich za mało. Ha, dobra, okej. No to przetestowałem kolejną rzecz, znaczy przeciwnicy chyba jak usłyszą we dwóch odgłos, to tylko jeden podejdzie to obczaić, dlatego rzucę jeszcze jednym kamieniem w momencie, kiedy tamten będzie daleko, żeby tylko ten zareagował na to stuknięcie i poszedł to obczaić osobiście.
Nothing there.
Mam nadzieję.
Crazy, that's twice now.
O no, za drugim razem już się widzę bardziej interesuje. Dobra, podnoś przedmioty. T, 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 T. Okej. <laughs> Profesjonalne wycofanie.
Yes.
Dobra, okej. Przedmioty zebrane.
Still nothing. Nothing at all.
Gość na szczęście zapewne się nie zorientuje.
All right, let's forget it.
Na szczęście zapewne się nie zorientuje, że... O, okej, na spokojnie, odwróć się. Mam nadzieję, że tamten mnie nie zauważy. Tamten, którego na początku rozproszyłem. Nie, dobra, jest okej, jest okej. Teraz niech tylko ten kolejną rundkę zrobi, przejdziemy w tamte krzaki i będzie można dalej działać. Tam są chyba jakieś metalowe obiekty, w które mogę rzucić, ale nie jestem pewien. Dobra, jolo, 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 jolo. Zanim zrobi kółeczko, tamten po lewej jest ślepy. No dobra, jest lekko ode mnie odwrócony, niech mu będzie. A tam mamy kolejnych, ale mamy też jakieś metalowe rzeczy do rozpraszania. W ogóle miałem też chyba jakąś tutaj inną, totalnie alternatywną ścieżkę, którą mógłbym pójść tam z tamtej strony tego murku. No ale dobra, wybrałem tą, nie będę tutaj łaził dookoła i szukał jakichś przedmiotów. I backtrackingu robił. Dobra, ty tam wydupcaj, żebym ja mógł w spokoju wyjść stąd.
Chyba już myślę, mogę.
Hey, I saw one of ours along the trail earlier. Dead as a doornail. Shouldn't we bury him?
Had he been bitten?
Yeah.
Did you touch him?
Nah.
Good. Because when a rat bites you, it poisons your blood. You get boils all over, and everyone around you can get it and die too. That's why it's called the bite.
A, okej.
Think we'll just leave him where he is.
Okej, czyli tak to działa. No dobra. Wystarczy ugryzienie, a potem każdy, kto dotknie, zdycha. Dobra, okej. Tutaj rzucimy kamieniem, żeby tego odciągnąć. Tam rzucimy, żeby tamtego odciągnąć, bo oboje się tutaj patrzą w tym kierunku.
That noise. I think it came from over there.
A jeżeli zrobię tak, to teraz myślę na lajcie dam radę się przeskradać i podejść sobie do tej wysokiej trawy, czy też siana bądź pszenicy, czymkolwiek to jest. Naprawdę doceniam to, że ta kamera się lekko oddala.
When are they going to call us back to camp? Report. Shit, it's nearly dark.
No właśnie, robi się nieprzyjemnie ciemno, to mi się nie podoba. Dobra, dalej jestem w wysokiej trawie. Tutaj mamy jakiegoś patrolmana. Nie mam ich jak rozproszyć, ale myślę, tamten będzie szedł w tamtą stronę. Bada bim, bada bum, lecimy do kolejnej pszenicy. Tutaj już myślę, jakieś rozpraszanko się przyda, nawet gra nam dzbanek daje. Dobra. Co ja teraz będę musiał zrobić? Ten tutaj niestety się patrzy w tamtą stronę, ale czy on nas zobaczy, jak będziemy tutaj szli? Może nie. To było dość ryzykowne. Ja w ogóle przechodzę 30 centymetrów obok tych strażników, ale na szczęście są na tyle niepociumani, że totalnie w większości przypadków tego nie ogarniają. Te w ogóle gniazda, które tutaj się znajdują, naprawdę. To jakaś pojebana plaga. Nie zdziwiłbym się, gdyby to naprawdę niekoniecznie było normalne. Może jakaś boska kara.
So they can't see us anymore.
No, they can't.
No chyba jest git. Dobra, to idziemy dalej.
I'll give you a hand. All right.
Nie muszę się cały czas skradać mimo wszystko. Dobra. O kurwa. Aha, tam coś jedzie, okej.
Fall back. What's happening?
Oho! To mi się nie podoba, że ja idę dokładnie w kierunku, z którego oni spieprzają w tej chwili.
Hugo, we can't stop.
O Jezus!
Not here.
<laughs> I feel funny.
On wyczuwa tą plagę.
Come on. You'll be able to rest when we get to Laurentius's place.
My head. It hurts.
I don't know what to do, Hugo. What would Mommy do?
Give me medicine.
I can carry you. That's the best I can do. Come on, climb up.
O, okej. No niestety nie wzięliśmy nawet żadnych lekarstw dla Hugo. Ale możemy go nosić.
Mummy says I shouldn't leave the house, you know.
I know.
That must be why I feel all funny.
You're just tired.
I miss her.
At least you were allowed to see her.
Huh?
Nothing.
No, relacje rodzinne w tej rodzinie były naprawdę dziwaczne. Córka nie widywała matki ani brata. Ta siedziała ciągle z nim, żeby wymyślić dla niego lekarstwo. No i jedyne tak naprawdę, jakie miał połączenie, to z ojcem.
Laurentius's mill. We're nearly there.
Will he shut me inside again? Like Mummy.
He'll get us to safety.
All right. It's true, it's dangerous out here. But sometimes it's fun too.
Oj, coś czuję, że szczury tu zaraz przylezą.
You'll get better one day.
Widzicie te pochodnie taktycznie porozstawiane?
Animals?
What on earth happened here?
Jezus Mary, są faktycznie zdechłe zwierzęta.
We're going to have to be careful now. You better get down, Hugo.
Świnie. Jo, ale pojebane.
It's getting in my shoe.
Ty, no nie było chyba opcji, żeby to obejść.
I don't believe it.
Jakaś glina, błoto i inne takie srakie. Ale tu jest tona martwych świń. Ja w ogóle patrzę na te światła.
No!
They're here! They're here too!
No, no, no! The torch! Get to the...
Tia.
Calm down.
Witajcie, szczury!
It's all right. They can't reach us. Come on, let's go.
Dobra, no myślę, że jeżeli będę biegał pomiędzy tymi źródłami światła i nie wchodził w to gówno, które mnie spowalnia, to będzie dobrze.
Light is making them come out!
Dobra, wychodzą nocą, ale kurwa w jaki pojebany sposób.
We have to get out of here.
Dobra, dobra, na razie biegnę, nie mam jak się nawet spojrzeć do tyłu, wolałbym tego chyba nie robić. Jeszcze bym zobaczył, co biegnie.
Let's go.
Wiecie, no tak jak wtedy, kiedy się jest na wysokości i jest polecenie, żeby nie patrzeć w dół.
Faster!
Uhu, jo!
Come, I'll get you up.
Pięknie. Ale tam są kolejne oczywiście, dobra. Mam nadzieję, że to jest dom Laurentiusa, znaczy to gra sugeruje, że to na pewno jest dom Laurentiusa.
That was close.
Dobra, widzę, że tutaj mogę chyba coś rozwalić.
Mud again.
Zajebać szczury! O, tak jest, martwe zwierzęta!
Lord.
Niech spłyną w dół i zabiją te szczury.
Are they really, really dead?
Och, ale masakra.
They've been slaughtered. By the Inquisition, probably.
I'm going to be sick.
No nie wygląda to najprzyjemniej, to trzeba przyznać. Dobra, tutaj trzeba będzie jakoś oczyścić ścieżkę do góry. Jak to zrobimy, zaraz się dowiemy. Tutaj widzę, że mam jakiegoś patyka. Czy ja mogę rzucać tymi patykami na przykład? To by było ciekawe rozwiązanie. Skrzyneczka do otwarcia. Niby ukryta, niby nie. Dobra, weźmy patyk w takim razie. Co ja dam radę tutaj zrobić? Widzę, że Aha, dobra, przecież ja mogę przejść z tym patykiem i to tam dalej podpalić.
Let's go.
Yes.
Podobają się te sekwencje ze szczurami. W ogóle fajną mieszankę tutaj ta gra robi. Takiego skradania się skradania w stylu weź kurwa uważaj, bo jak cię ktoś zauważy, to przegrywasz. A z drugiej strony takiego też przechodzenia i bycia z jednej strony, wiecie, nieporadnym, no bo szczury nas dotkną i umieramy, ale z drugiej strony, mimo wszystko, jesteśmy w stanie tutaj coś przeciwko nim zdziałać. Czy ja tam mogę strzelić na przykład z tej procy? Widzę, że coś tam mogę zrobić, ale to chyba nie tak. Dobra, mam nadzieję, że mi ten patyk starczy, jak tam podejdę, bo jak będę zbyt długo niezdecydowany, to będę miał przejebane.
Come on. Here we go again.
Here we go again. Dobra, won szczury, byleby nie wejść w to błoto. Gra bardzo mocno się skupiła na tym, żeby mi pokazać, że wtedy będę miał przewalone, bo jestem strasznie powolny.
Dobra, to mogę chyba podpalić. Ja to będę mógł pchać, okej. Będę mieć taką mobilną stację światła. Dobra, przedmioty, przedmioty. No to podchodzimy w takim razie i jedziemy.
Let's push this.
Hehehe. Mogę tym sterować? Mogę tym sterować. Dobra, to lepiej się postaram, żeby tym dobrze sterować.
Come on, <sighs> nearly there.
Amicia, why did they kill?
Jakie tu są góry tych świń martwych!
Maybe to contain the rats here.
Pomocy! Dobra, to jednak chyba nie jest nadprzyrodzone, ale jest po prostu chore.
I.
Dasz radę, Hugo! Naciśnij szóstkę, żeby Hugokopter poleciał w lewo!
Walk. Push.
Dobra, okej, okej. Wiem, że męczące, wiem, że męczące. Już prawie dojechaliśmy na górę, spokojnie. Tam widzę, jego posiadłość jest oświetlona na tyle, że powinno być dobrze. Jeszcze te świnie tutaj raczej zatrzymają szczury, bo one pewnie lgną do żarcia.
We did it.
Okej.
We made it.
No to się cieszę. Idę zbierać przedmioty po bokach.
Shh, Hugo.
But.
What if it's not Laurentius?
No właśnie, co jak to jest inkwizycja?
Huh? Did you think of that?
Sorry.
Dotrzyj na farmę, ukończono. Rozdział czwarty, uczeń w ogóle się zwie, okej. Tu mamy jakiś młyn, który mogę sobie otworzyć. A co tu w środku będzie? A co my tu mamy?
What's left of it?
Skrzyneczka.
It's pretty.
Dobra, cieszę się, że tą sakiewkę odblokowałem, bo mimo wszystko dużo się tego tutaj znajduje i zdecydowanie warto móc nosić tego więcej przy sobie.
Maybe there's a monster in it.
Nie, no bez przesady, nie bądź już taki dramat... Nie dramatyzuj tak, synu, chciałem powiedzieć. Bracie. Dobra, w którymś z tych domków ewidentnie będzie Laurentius. Myślę, że w tym jego domu, dlatego obczajmy najpierw stodołę, tak jest. Chyba że tutaj będzie się za chwilę coś działo, jak się z nim już dogadamy. Myślę, miałem powiedzieć, że może da nam konia, ale coś tak czuję, że konie to już raczej poszły na wybicie.
Empty.
The horse.
The rats must have been here.
O kurwa, tam widać tego martwego konia, Jezus Maria. O wow. Wygląda jak dinozaur, szczerze mówiąc. Nigdy nie widziałem szkieletu konia. Nie wiem, czemu miałbym widzieć kiedykolwiek szkielet konia, ale naprawdę wygląda trochę jak dinozaur. Coś czuję, że coś się tutaj odjebie i trzeba będzie wejść tam pod podłogę. Widać nawet, że coś tam się znajduje. Dobra, wbijamy na górę.
Climb up. Yes.
Nie wiem po co, ale tak sobie badam w sumie okolice teraz, jak mam chwilę. Co my tutaj mamy u góry? Cokolwiek ciekawego? Jakieś przedmioty do zebrania? Ty, no jakieś przejście dalej, ale to chyba nie o to tutaj teraz chodzi. Tam jest coś do zebrania, kurde. Mogę sobie tutaj wrócić. No nie, no nic pasjonującego tutaj nie ma. Idziemy na drugą stronę. Zbiorę, co mam zebrać i wracamy. Wskoczymy do domku. A kamienie tutaj są do wzięcia, ty. Ewidentnie coś tutaj będzie później do roboty takiego konkretnego. Tylko jeden kamień zebrałem.
I'll go first.
Of course.
Wydaje mi się, że powinienem uważać bardziej z tym, kiedy zbieram te kamienie, sprawdzać może ile ich mam przy sobie. Może tych więcej pocisków byłoby przydatne. Ale to wiecie, więcej pocisków jest dla frajerów, którzy nie wiedzą, jak przejść dany segment i muszą 3 razy rzucić kamieniem, zanim im się uda. A ja nie mam takich problemów, bo ja zawsze jakby no, jestem alfa gamerem, okej? Myślę, że to jest sprawa jasna. Ja nie muszę nigdy powtarzać żadnych segmentów gry. O, pobaw się ze świnką. Znaczy nie, kurwa, nie dotykaj, zarażona może być.
Still alive. I'm sorry about your friends.
O, świnia na pewno wewnętrznie dziękuję ci za żałowanie jej przyjaciół. Dobra, odsuńmy się lepiej od niej. Ty, tutaj jest kłuni, okej. Wozi coś tam na wozie. Nawóz na wozie. Ty, nawóz? Czy to jest ta nazwa, nawóz? To ma jakiś związek? To pewnie będzie zamknięte, ta. A tu możemy wrzucić jego.
Hugo, you go in there and open the door for me quickly.
Czuję też, że frontowe drzwi są zamknięte, dlatego też tutaj jest opcja wejścia od tyłu.
And be very careful, right? Good.
Dobra, chodź, chodź, chodź. Nie oddalaj się. Co my tutaj mamy? Warsztacik, przedmioty jakieś dodatkowe.
Oh, it smells funny.
It's alcohol from the stills.
No dobra, zebrałem te jakieś narzędzia. Uuu, chyba słyszymy naszego kolegę.
Let's go and see.
Dalej mam za mało tego? Jezus Maria, bo ja na... Aha, bo ja to przecież wydałem na ten. A misja nie potrzebuje warsztatu do ulepszania wyposażenia. O proszę. Nie potrzebuje narzędzi do ulepszania wyposażenia. Uuu, czy nie byłoby dobrym pomysłem zrobić od razu tego i tego, żeby móc potem szybko upgrade'ować bez ograniczenia narzędzi? To jest dobre pytanie, tylko czy mi aż tak zajebiście zależy na tym, żeby tak po prostu napierdalać z tym? Żeby napierdalać tak z craftingiem. Trudne decyzje ostatecznie myślę, że są takie trochę pierdołowate i nie mają super dużego znaczenia. Skraca czas potrzebny do uzyskania maksymalnej celności, łatwiej umieszczaj tam pociski, szybciej i skuteczniej z niej korzysta. No cholera jasna, tylko dwa mogę na razie, dwie rzeczy sobie zupgrade'ować, sakiewkę albo to. No, coś bym szczerze mówiąc wykorzystał, bo niektórych tych materiałów mam już limit i bym chciał coś z nich zrobić, tak żeby chociaż po prostu móc je dalej zbierać. Torba z amunicją, no tego mam 12, tu mam 11, więc praktycznie sięgam limitu. Dobra, zupgrade'ujmy tą torbę z amunicją, więcej kamieni będę mógł mieć i tak dalej.
Not bad. Not bad at all.
Więc jest git. Dobra, tam słyszałem tego gościa, on tu gdzieś kaszlał. Tak więc zaraz na niego pewnie wpadniemy. Tutaj zaatakują szczury, jak nic. Ja już tutaj widzę te szynki, które można by zrzucić, chyba że to jest taki element po prostu wystroju i designu. Ale widzę tutaj już potencjalne miejsca, gdzie będzie można zacząć się bawić w jakieś unikanie szczurów. Ja to po prostu czuję. Ale chodźmy na razie na górę. Chyba będziemy mogli sobie pogadać z doktorkiem. Nie ma tutaj żadnych przedmiotów do podniesienia, wydaje mi się. Więc pogadajmy z nim. Na pewno będzie ucieczka z tej farmy, jak nic. Tylko gdzie my potem pójdziemy niby? To jest dobre pytanie. Halo?
Who are you?
O, siemano.
Magister Laurentius!
Stop right there. He's contagious.
O nie.
Hugo.
Here?
The Inquisition came. We lost everything. There was nothing I could do.
Oh, of course. They came for him. An evil, an ancient evil, courses through your family's veins, in its blood. Your mother and I attempted to slow its progress. But ever since the Great Break, the process has quickened. You must protect him, Amicia. Continue your mother's work.
Me? But how? My parents tried and now they are both dead. Leave me alone!
Hola! O nie, przyszły szczury.
They're here.
The rats are dangerous, but disorganized. The Inquisition, however, they seek the boy tirelessly. We have to disappear. Head to the Chateau d'Ombrage. Lucas, go to the barn. You will finish the Ignifer.
Don't try to talk. I will prove myself. I'm sorry about your parents, but you're not alone anymore. We have to move fast. You can help me make the Ignifer. It will protect us from the rats.
Cóż, no sama nazwa i jej człon Igni sugerują coś z ogniem.
Come, Hugo. I don't want you to stay here.
Kurwa, no jak tak ci buzują hormony i tak łatwo się denerwujesz, to się nie dziw, że on nie chce z tobą iść za rękę, no dziewczyno.
Stuff is in the barn. Come on.
Ależ mi zajebiście gorąco jest, Jezus Maria, to już jest ta pora roku, kiedy się robi zajebiście gorąco.
What are we going to do?
To żeśmy sobie pogadali. Co, on umarł teraz, czy co? Mam takie jakieś wrażenie.
They've managed to get in.
I'll find a way to keep them busy.
Oczywiście, że dostały się do środka. Dobra, zaraz je ogarniemy. Tutaj jeszcze mam jakieś drugie drzwi. Może tu coś fajnego znajdę? Przedmioty jakieś na przykład? Patyki? O, znajdźka.
That drawing. What does it represent?
Witriol.
A philosophy. I would even say a whole life. The life of an alchemist.
It's very pretty.
Oh, the hams. Good idea.
Ah, but they're frightened of the light.
The lantern. It's all right. Do it.
Dobra. Rozpieprzam światło i przyciągam je szynkami.
Sorry.
Część pewnie przybiegnie tutaj, jak załatwię drugą szynkę, przybiegnie reszta, okej.
That's it. Hugo, give me your hand.
No.
Ty jebany, nie chce się mnie słuchać.
Very well, but stay close to me.
Are you two okay?
It's been a long trip.
Oj, coś czuję, że jeszcze trochę potrwa ta podróż. No dobra, dobra. Chodź, Hugo. A chodźże, kurwa, gdzie ty leziesz? Muszę go mieć ciągle na oku. Dobry konik, dobry.
Not a night to stay outside, hey?
No, te szczury tam po prostu taką niewidzialną ścianę przed sobą prawie mają. Mogę świni dać jeść pewnie też.
Those bags look heavy. Rotten grain. Must be to feed the pig.
Zgniłe zboże? No ta świnia nie ma najlepszej jakości jedzenia. Chodź, Hugo, do stodoły, proszę cię. Okej. Czy ja mam w ogóle o niego dbać teraz, żeby on był blisko? Mam go popychać, żeby poszedł do tej stodoły? Dobra, no chyba nie. Nie reaguje na żadne moje komendy na krzyżaku. Tak więc niech tam siedzi. Mam nadzieję, że przeżyje.
Oh no, they've come back.
A no, domyślam się.
They're everywhere.
Co robimy?
We have to reach the back of the barn. We can't leave without the Ignifer. How are we going to do it?
Kurwa, ja tutaj już byłem, to nie mogłem tutaj wcześniej tego ignifera ogarnąć? A. Może jakiś tutaj damy radę wóz przyciągnąć, czy coś? Może od boku da się wejść? No weź, Lukas!
We need pig. Dead or alive.
Uuu. Czy my zabijemy świnię? Ty, gdzie my tutaj mięso damy radę skombinować? Gdzie poszedł ten chłopak? Nie widzę go! Tutaj biega. Aha, okej, czyli mamy znaleźć mięso i to już jest zadanie dla mnie, co? Gdzie ja tutaj znajdę mięso? W środku było, ale już zrzuciliśmy je tym. Zrzuciliśmy je zwierzęciom. No czy ja mogę zabić teraz świnię na przykład? Kurczaka może zabiję na przykład, żeby rzucić go tym? Nie, gra mi nie pozwala teraz używać procy w ogóle. Cóż no, teren tutaj działania mam dość ograniczony, więc ewidentnie muszę to mięcho znaleźć sam z siebie. Otworzę to.
We can use this. I see.
A, że rzucimy tym szczurom
Let me help
Are we going to feed him?
ziarno.
you. <clears throat> You could say that.
O Jezus Maria, my to rzucimy tam, żeby świnia tam weszła. Szczury będą jadły świnie.
Yes, dinner time, Piggy. Yum, yum.
O nie. No to trochę smutne, on tak lubi tą świnkę. Ja też lubię świnki, może nie takie knury wielkie. No ale świnie to są zajebiście inteligentne zwierzęta, ale... No mimo wszystko, no... My tu walczymy o nasze ludzkie przetrwanie.
That's it.
Make sure you chew properly or you'll get stomachache.
We have to make sure it stays.
Jezus Maria, pojedyncze szczury, mam wrażenie, się tu przedostają.
I'll close the door.
Ha, to ja mogę teraz to podnieść? No, tego w ogóle nie zużywam, saletra. No dobra, dobra, musimy zamknąć drzwi ewidentnie. Żeby się upewnić, że zostanie. Dobra. O Jezus Maria, nieprzyjemnie.
There's a ladder down the side. Come on.
Let's go. Hugo.
O wow, teraz już w końcu się odobraził chyba.
You can sulk if you like, but stay close.
Okej. Dobra, moi drodzy, tutaj na razie zakończymy ten odcinek. Będziemy kontynuowali w kolejnym i zobaczymy, co tam dla nas A Plague Tale naszykował. No ale jak już mówiłem, no może nie mamy takiej mega emocjonującej w napiętej sytuacji ucieczki z tej farmy, ale szczury przyszły, tak jak czułem. Ciekawy jestem, czy ten doktorek będzie żył i o co chodzi z starożytnym złem, które kryje się w krwi naszego rodu. To zdecydowanie coś nadprzyrodzonego może tutaj wjechać i ja tam się cieszę. Tak więc dzięki za oglądanie. Jeżeli się podobało, zostawcie łapę w górę. Ja uciekam. Pa, pa!